Zachodni marksizm i ignorowanie kwestii kolonialnej. Dlaczego marksizm, po tym jak odniósł niezwykły sukces, a nawet stał się swego rodzaju wspólnym językiem lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, popadł w tak głęboki kryzys na Zachodzie? Oczywiście wydarzenia historyczne, które wszyscy znamy, a których kulminacją był upadek Związku Radzieckiego i obozu socjalistycznego, odegrały zasadniczą rolę w tym procesie. Jednakże, jakkolwiek niezbędne może być tego rodzaju wyjaśnienie, nie jest ono wystarczające. Analiza musi zostać pogłębiona, a uwaga musi zostać skierowana na wewnętrzne słabości, które marksizm wykazywał na Zachodzie nawet w latach, gdy jego hegemonia wydawała się niekwestionowana. Jest to szczególnie prawdziwe we Włoszech. Warto zacząć od debaty sprowokowanej przez Norberto Bobbio w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Słusznie podkreślając nieodzowność formalnej wolności i jej prawno-instytucjonalnych gwarancji, Bobbio przypisywał państwom socjalistycznym zapoczątkowanie nowej fazy postępu cywilizacyjnego w krajach zacofanych politycznie poprzez wprowadzenie tradycyjnie demokratycznych instytucji, takich jak instytucje demokracji formalnej, czyli powszechne prawo wyborcze i wybieralność urzędów, oraz demokrację merytoryczną jak uspołecznienie środków produkcji. Jednakże, zgodnie z krytyczną konkluzją Bobbio, nowe państwo socjalistyczne jak dotąd nie było w stanie ani przywłaszczyć sobie rządów prawa i liberalnych mechanizmów rządów prawa, ani ograniczyć władzy i wlać krople liberalnego oleju do przekładni już zakończonej rewolucji. Jak widać, jesteśmy dalecy od stanowisk, które filozof z Turynu przyjął w swojej późnej fazie, kiedy ostatecznie stał się ideologiem wojny Zachodu. Jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty, dwa lata przed dwudziestym zjazdem K P Z R i powstaniem węgierskim, a wpływ marksizmu i prestiż krajów, które się na niego powołują, są bardzo duże. Dla Bobbio, oprócz formalnej, istnieje również istotna demokracja i w ten sposób dokonuje on oceny krajów socjalistycznych, który wyraźnie nie jest negatywny, nawet w odniesieniu do formalnej demokracji. Jak zareagowali na to włoscy komunistyczni intelektualiści? Aby odeprzeć lub złagodzić krytykę, zwłaszcza Związku Radzieckiego i usprawiedliwić jego częściowe zacofanie w tej dziedzinie, mogli oni po prostu odwołać się do permanentnego stanu wyjątkowego nałożonego na kraj rewolucji październikowej i do groźby nuklearnej zagłady, która nad nim ciążyła. Jednak Volpe zastosował zupełnie inną strategię argumentacyjną, skupiając się na wychwalaniu libertés maior, konkretnego rozwoju osobowości gwarantowanego przez materialne warunki życia. W tym podejściu prawne gwarancje rządów prawa zostały zdewaluowane, implicite zdegradowane do libertés minor.
Tym samym gloryfikacja tradycji liberalnej przez Bobbio jako orędownika przynajmniej powszechnej ważności praw obywatelskich, wolności formalnej, libertas minor i ogólnego ograniczenia władzy została ostatecznie potwierdzona. Na poparcie tego poglądu turyński filozof przywołał hymn pochwalny na cześć wolności, który Mill wygłosił w być może swoim najsłynniejszym traktacie, o wolności. Ale to właśnie w tym dziele widzimy angielskich liberałów usprawiedliwiających despotyzm Zachodu wobec ras, wciąż uważanych za pomniejsze, które należy zmusić do absolutnego posłuszeństwa, aby móc poprowadzić je na ścieżkę postępu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku despotyzm i absolutne posłuszeństwo narzucone przez Zachód były bardzo wyraźnie odczuwalne w świecie kolonialnym. W samych Stanach Zjednoczonych czarnoskórzy nadal byli w dużej mierze wykluczeni z praw politycznych, a czasem nawet z praw obywatelskich. W południowych Stanach U S A reżim segregacji rasowej i supremacji białych nawet nie został jeszcze wyeliminowany. Całkowicie zajęty wychwalaniem Libertas Minor, Della Volpe nie stara się jednak lub nie jest w stanie zwrócić uwagi na rażącą porażkę Bobbio. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Ernst Bloch opublikował pracę Prawo naturalne i ludzka godność. Jak wskazuje już sam tytuł, dalecy jesteśmy od niedoceniania Libertas Minor przez Della Volpe, wręcz przeciwnie, autor wyraźnie wyznaje dziedzictwo tradycji liberalnej, które jednak poddaje krytyce, ale krytyka ta niestety bardzo przypomina gloryfikację. Black oskarża liberalizm o popieranie formalnej i tylko formalnej równości. Dodaje, narzucając się, kapitalizm zainteresował się bowiem równomiernie rozszerzającą się uniwersalizacją reguł prawnych. Pisze on to w książce opublikowanej w tym samym roku, kiedy policja w Paryżu przeprowadziła bezlitosne polowanie na Algierczyków, którzy zostali utopieni w Sekwanie lub pobici na śmierć. A wszystko to w biały dzień, a dokładniej w obecności francuskich obywateli, którzy pod ochroną praworządności z radością uczestniczyli w spektaklu. To może tyle o formalnej równości. Tak więc w stolicy kapitalistycznego i liberalnego kraju obowiązuje podwójne prawo, które wyklucza konkretnie określoną grupę etniczną, która podlega arbitralności i policyjnemu terrorowi. Jeśli następnie przyjrzymy się koloniom i półkoloniom, na przykład Algierii, Kenii lub Gwatemali, formalnie niepodległemu krajowi, ale de facto protektoratowi U S A, to zobaczymy, jak kapitalistyczne i liberalne państwo prawa ucieka się do systematycznych masowych tortur, organizowania obozów koncentracyjnych i ludobójczych praktyk wobec rdzennych mieszkańców. O tym wszystkim nie ma nawet śladu u Bobbio, Della Volpe czy u Blocha. Los ludów w koloniach lub pochodzenia kolonialnego również pozostają nieobecne, kiedy Black, autor prawa naturalnego i godności ludzkiej, zajmuje się z Grotiusem i Locke'em. Ich uznanie dla prawa naturalnego odbywa się bez cienia usprawiedliwienia dla zniewolenia czarnych.
Kiedy Black mówi o amerykańskiej wojnie o niepodległość, hołdzie złożonym młodym wolnym stanom, całkowicie ukrywa znaczenie niewolnictwa w rzeczywistości polityczno-społecznej Stanów Zjednoczonych, a nawet w Konstytucji U S A. To milczenie jest tym bardziej niezwykłe, że właśnie w tych latach walka Afroamerykanów zaczęła się rozwijać w Republice po drugiej stronie Atlantyku. To właśnie wydarzenie przyciągnęło uwagę Mao Zedonga w Pekinie i interesujące jest porównanie opinii dwóch tak różnych osób. Podczas gdy niemiecki filozof ubolewa nad jedynie formalnym charakterem liberalnej i kapitalistycznej równości, chiński polityk komunistyczny podchodzi do sprawy zupełnie inaczej. Oczywiście wskazuje on, że czarni mają znacznie wyższą stopę bezrobocia niż biali, że są ograniczeni do niższych segmentów rynku pracy i zmuszeni do godzenia się na niższe płace. Ale to nie wszystko. Mao zwraca uwagę na rasistowską przemoc rozpętaną przez władze południowych stanów oraz tolerowane i wspierane przez nie gangi, a także chwali walkę czarnych Amerykanów przeciwko dyskryminacji rasowej oraz o wolność i równe prawa. Black krytykuje rewolucję burżuazyjną, ponieważ równość była ograniczona do sfery politycznej. Mao, patrząc na Afroamerykanów, zwraca uwagę, że większość z nich jest pozbawiona prawa głosu. Zamienione w towar i odczłowieczone przez swoich ciemiężców, ludy kolonialne przez wieki toczyły pamiętne bitwy o swoje uznanie, ale u Blocha można przeczytać tezę, że ludzie rodzą się wolni i równi, można już znaleźć w prawie rzymskim, teraz należy ją również znaleźć w rzeczywistości. Z kolei wspomniany wyżej artykuł Mao z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku stwierdza, szatański system kolonialno-imperialistyczny powstał wraz ze zniewoleniem i handlem czarnymi i z pewnością nie zakończy się bez całkowitego wyzwolenia czarnych. To samo można usłyszeć w Wietnamie, gdzie wtedy toczyła się wielka walka narodowo-wyzwoleńcza. Przewodził jej Ho Chi Minh, który już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku oskarżył Trzecią Republikę Francuską następującymi słowami: tak właśnie wygląda sprawiedliwość w Indochinach, w tym kraju istnieje jedno prawo dla Annamczyków, a drugie dla Europejczyków lub osób posiadających obywatelstwo europejskie. Annamczycy w Indochinach byli nie tylko bezwstydnie uciskani i wyzyskiwani, ale także bezlitośnie torturowani i otruwani oraz cierpieli z powodu wszystkich okrucieństw popełnianych przez drapieżnych kapitalistów. Jak widać, w cytowanych tu tekstach Mao i Ho Chi Minha nie ma ani niedoceniania Libertas Minor przez Della Volpe, ani iluzji, podzielanej na różne sposoby przez Bobbio, Della Volpe i Blocha, że kapitalizm i liberalizm zagwarantują przynajmniej równość formalną, a nawet równość polityczną. W pewnym sensie chińscy i wietnamscy przywódcy przypominają uwagę Lenina, że najbardziej liberalne i radykalne osobistości wolnej Wielkiej Brytanii stają się zwykłymi Czyngis-chanami, gdy zostają wyznaczeni do rządzenia Indiami.
Nawet w samych kapitalistyczno-liberalnych metropoliach widoczne są naruszenia równości narodów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Lenin wskazał przykład Irlandii i Murzynów Ameryki. W Anglii, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, gwarantowane prawa mniejszości narodowych są bezczelnie deptane. Mao, podobnie jak Ho Chi Minh, mógłby również odnieść się do fragmentów, w których Marks potępia liberalne traktowanie Irlandii przez Anglię, angielską kolonię w Europie. Jej polityka jest jeszcze bardziej okrutna i terrorystyczna niż autokratyczna carska Rosja wobec Polski. Jak widać, wschodni marksizm jest, co zrozumiałe, znacznie bardziej zainteresowany potępianiem surowych klauzul wykluczających z liberalnej wolności niż marksizm zachodni.